Kolejna nasza odsłona. Witamy serdecznie. Mamę jednego z uczestników, mama o imieniu Ania.
Ania?
Jak tam wrażenia, jak ja sobie przycupnę, jak tam wrażenia, jeżeli chodzi o pasję syna?
Mm, No, dużo czasu mu to zajmuje. E, musi się skupić na nauce, a nie na rajdach. E, priorytet szkoła, a potem rajdy.
Dobrze, czy mąż podziela taką samą dewizę?
Mm, raczej nie.
Raczej, czyli najpierw, czyli najpierw rajdy, a później szkołę.
Później szkoła, tak, tak.
No dobrze. A często jeździcie z synem na te rajdy?
Staramy się na każdym być.
Czyli bardzo pozytywnie, bo wchodzicie w świat swojego dziecka.
Staramy się, tak.
Fizycznie i finansowo, bo taki, taki świat trochę kosztuje.
Y, Kosztuje, y, część, część ma z kieszonkowego, no a część musimy mu dokładać, no niestety.
No, no tak, tak, no hobby kosztuje.
Hobby kosztuje.
A jak państwo oceniacie tę dzisiejszą rozgrywkę, że tak powiem, rajdową?
Y, Póki co jest okej.
Jest okej?
Jesteśmy zadowoleni z wyników.
Czyli jaki wynik?
No na razie prowadzi.
Prowadzi na razie, czyli na razie jest pudło, można by tak powiedzieć.
Tak, tak. Jest ich trzech, także e, zawsze, zawsze, zawsze będzie to pudło, ale póki co jest na razie na pierwszym miejscu.
Dobrze, bo nie wiem, czy pani wie, ale jak jest na pierwszym miejscu, to do, dostaje nagrodę finansową w formie opłacenia tych zawodów i zapłacenia całej imprezy.
Od nas.
No tak, tak, że państwo pokrywacie organizację.
No tak, no tak.
Nie no, to jest taki żart, taki żart, ale y, widzę, że państwo tak y, nie ma problemu, wchodzicie w świat tego te dziecka.
Staramy się wchodzić, y, staramy się z nim jeździć. Y, Jak ja nie jeżdżę, to mąż z nim jeździ. Y, No tak, no szczęście dziecka bezcenne, tak?
No tak, a skąd państwo jesteście jeszcze?
Z Żywca.
To tak niedaleko.
No niedaleko.
No dobrze. O, syn poprawia skąd?
Ze Świnnej.
No to jest różnica, jest to różnica. No dobrze, bardzo dziękujemy i no i życzymy tego, aby syn utrzymał tą pierwszą lokatę.
Dziękuję.
Dziękujemy. No i jak już mamy tę odsłonę, to jest kolejna odsłona. Mama naszego kolejnego bohatera, który ma na imię?
Karol.
A mama ma na imię?
Katarzyna.
Katarzyna. I skąd jesteście?
My przyjechaliśmy z Bielska, więc też niedaleko.
Też niedaleko. I, i jak, że tak powiem, świat dziecka? Jest dobrze, jest źle, jest to jego pasja, jest jego wybryk, że tak powiem, kolejny.
Nie, pasja, pasja, wielka pasja. No, z pasją się nie wygra. No, jest to hobby. No i tolerujemy to.
A tolerujecie?
Tak, tak, uczestniczymy, uczestniczymy w tym tak samo, bo wiadomo, z dzieckiem się jeździ. No, pochwalamy tą pasję. Na pewno jest to poniekąd lepsze niż jakieś komputery, siedzenie przed, przed grami różnymi. No więc uczestniczymy w tym łącznie.
Czyli całą rodziną.
Znaczy dzisiaj obecnie tylko ja jestem, ale wymieniamy się, tak staramy się wymieniać. Nie zawsze jest opcja, żebyśmy w dwójkę jeździli, ale wymieniamy się, więc na, na zmianę. Raz tata, raz ja.
Jedziemy, żeby to jakoś pogodzić, bo nie zawsze jest tak, że jest możliwość całą rodziną. Ale staramy się, żeby był też na każdym rajdzie.
Czyli rodzice też już macie pojęcie o tych wszystkich modelach, tych tłokach.
To, to... Tak, tak, zgadza się. To, to jest, to jest całe życie po prostu. To jest całe życie dziecka, jest to pasja, codziennie jest temat tych samochodów, codziennie jest jakaś e, zabawa, e, tak samo i testy w domu, treningi, więc no...
Czyli to nie jest tak, że się przyjeżdża na zawody i tylko tu się trenuje, czy, czyli generalnie w życiu codziennym też, nie wiem, czy tata, czy, czy, czy pani jako mama, czy z synem idziecie i robicie tor i on tak. robi treningi.
Tak, tak, jest tor robiony na placu, są pachołki rozkładane, treningi są w formie oczywiście zabawy, prawda, ale i testowanie samochodów, no to jest na co dzień.
Czyli generalnie też znaleźliście taki sposób też na swoje życie, bo jak już poprzednia rodzina też weszła w świat swojego dziecka, wy też chyba weszliście w świat swojego dziecka i jego zainteresowań, to to jest też taka forma tak naprawdę życia rodzinnego.
Tak, zgadza się, zgadza się. Żyjemy tak samo tym, no, jest to na co dzień, jest to i tak samo na wyjazdach, na wyjazdy samochody jeżdżą z nami tak samo, więc nie, nie da się już tego uniknąć. A podzielamy tą pasję, fajna zabawa.
No, dużo pieniędzy trzeba wydać?
Znaczy tak, u nas to jest tak, że jak chce modernizować, to musi uzbierać. Wiadomo, coś się dołoży, wiadomo, kieszonkowe są, dostaje od nas, ale musi uzbierać. To, to jest warunek, że nie jest tak, że na zawołanie dostaje, musi być uzbierane, bo to nie jest tania zabawa. No niestety. <laughs>
No trzeba uzbierać, trzeba, że tak powiem, czasami może iść do sponsorów, możecie państwo iść do sponsorów.
Tak, mieliśmy, mieliśmy sponsora na wyjazdy. No nie są to duże kwoty, ale na te wpisowe, na paliwo, na dojazdy, tak, jak najbardziej.
No dobrze, a jak,
Na renowację samochodu niekoniecznie, <laughs> ale, ale na dojazdy był sponsor.
a jak państwo oceniacie dzisiejszy y, y, Ligę, Śląską Ligę, Ligę Rajdową, y, tu w Jastrzębiu-Zdroju na Carbonarium, na Centrum Wsparcia Produkcji J S W, y, te y, dwa przejazdy, bo są dwie różne nawierzchnie, jak to państwo oceniacie y, z punktu, jak to pani ocenia, z punktu rodzica y, i, i umiejętności syna?
Tor jest świetnie przygotowany, jak i jeden, tak i drugi. Jest długa, długa trasa, męcząca, tak, męcząca, <laughs> nabiegają się, ale całe otoczenie, bardzo, bardzo fajnie zorganizowana impreza.
Czyli y, jakbyście mieli jakieś uwagi, jakbyśmy mieli jeszcze coś poprawić, zmienić, że tak powiem, w organizacji, coś jeszcze trzeba dodać.
Nie ma zastrzeżeń, absolutnie.
Czyli za rok się widzimy. Świetnie, dziękuję serdecznie, piąteczka.